Ha? Najeżdżają nas kosmici! Ratuj się to może! Aj, Misji Missy full pomocy! Ha! Hmm, hmm. Hmm. Chodźmy, tati! Nie wytrzymam tak już dłużej. To jest za ciężkie! A! Spokojnie, Misifu. Nie ma się czego bać. Spokojnie? Tati, jak mam być spokojny? Za oknem są tysiące kosmitów, którzy czekają, żeby nas najechać. Nie, Misifu. Za naszym oknem nie ma żadnych kosmitów. Ha? O czym ty mówisz, Tati? Przypatrz się uważnie, Misifu. Hm? Hm. To tylko nasz przyjaciel, Draki. Przepraszam, braki. Przez chwilę myślałem, że najechali nas kosmici. Właśnie dlatego tu jestem, bo się boję. Nie wiem, co jest w mojej jaskini, ale ciągle słyszę dziwne hałasy. Od wielu dni nie mogę spać jestem wykończony. O. Możecie mi pomóc? Hmm. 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 <grym> Hmm. Ha. Oh. Możesz na nas liczyć. Hmm. Idziemy, Missy Fu? Hmm, hmm, hmm. Ha! Hm, hm, Hmm. Draki, gdzie jesteś? Hmm. Hmm. O, nie, nie, przyjaciele. Ja wolę tu zostać. Spokojnie, Draki! Nic się nie stało! Chodźmy, Missifu! Tati, a co? Jak są to kosmici? Missifu! Kosmici są przecież w kosmosie! Hmm. Nie widzę tu nic dziwnego, Tati! Ja też nie, Missifu! Ale jest tu tak ciemno, że i tak nic nie widzę! Co to było? Pobocy! Wejść czy nie wejść? Wejść czy nie wejść? Wejdę. Uh. Co się stało? Usłyszeliśmy straszny hałas i uciekliśmy. To było straszne draki. To na pewno kosmici, którzy chcą nas najechać. Ha? Ha? O nie, kosmici najechali moją jaskinię. Misifu, to nie kosmici. Myślę, że tak tati. Ja też tak myślę, tati. Hmm. Sprawdźmy to. To co, idziecie? Ha? Hmm. Ha? Co, co, co się stało? Szybko uciekajcie! Wiecie, ja już tam nie wrócę, jest tam pełno kosmitów. Ja też nie, ani ja. Mogą spać u Was? Mm -mm -mm, oczywiście! So <izors> <si questioned> Możecie mi wyjaśnić, dlaczego robicie tyle hałasu? Nie mogę przez Was spać. Ha? Ha? Czyli to była myszka? Oczywiście, że myszka. A myśleliście, że kto? Kosmici? <t abra plausible> <sockliery> idę spać. <trud> Kolejna zagadka rozwiązana, Tati. Tak, Missyfu, ale dlaczego nie śpisz w swoim łóżku? A, bo ja dalej boję się kosmitów, Tati. Skoro rozwiązaliśmy zagadkę, dlaczego Draki też z nami śpi? <słysk> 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 <słysk>